Przygoda w tajemniczym mieszkaniu. Nadia miała 6 lat i uwielbiała przygody. Jej młodszy brat Kuba miał 4 lata i zawsze chciał być tam, gdzie Nadia. Pewnego dnia, po powrocie z przedszkola, Nadia i Kuba znaleźli w swojej skrzynce na listy tajemnicze zaproszenie. Było napisane kolorowymi literami. Zapraszamy do tajemniczego mieszkania. Czekają na was niezwykłe wyzwania. Nadia i Kuba byli bardzo podekscytowani. Postanowili, że muszą odnaleźć to tajemnicze mieszkanie. Po krótkiej naradzie wyruszyli na poszukiwania. Kiedy dotarli na miejsce, zobaczyli stare, zarośnięte bluszczem drzwi. Nadia nacisnęła klamkę, a drzwi otworzyły się z cichym skrzypnięciem. Weszli do środka. Pokój zabawek. W środku znaleźli się w pokoju pełnym zabawek. Na środku stał wielki, kolorowy stół, a na nim leżała kartka. Aby przejść dalej, musicie nauczyć się dzielić zabawkami i nie kłócić się. Nadia i Kuba spojrzeli na siebie. Wiedzieli, że to nie będzie łatwe, bo często kłócili się o zabawki. Nadia, kiedy była zmęczona po przedszkolu, często drażniła Kubę, zabierając mu jego ulubione zabawki. Kuba z kolei krzyczał i czasem nawet uderzał Nadię. Musimy spróbować, powiedziała Nadia. Może to nam pomoże. Zaczęli bawić się razem. Na początku nie było łatwo. Nadia celowo dotykała ulubionych zabawek Kuby, a Kuba złościł się i próbował je odebrać. Ale po chwili zrozumieli, że muszą współpracować. Nadia oddała Kubie jego ulubioną zabawkę, a Kuba uśmiechnął się i podziękował. Pokój luster. Kiedy udało im się przejść pierwsze wyzwanie, drzwi do kolejnego pokoju otworzyły się. Był to pokój pełen luster. Na środku leżała kolejna kartka. Aby przejść dalej, musicie nauczyć się patrzeć na siebie w lustrze i mówić, co w sobie lubicie. Nadia i Kuba stanęli przed lustrem. Nadia zobaczyła swoje odbicie i powiedziała: Lubię moje długie włosy i to, że jestem odważna. Kuba spojrzał na siebie i po chwili namysłu powiedział: Lubię moje niebieskie oczy i to, że umiem szybko biegać. Nadia uśmiechnęła się do Kuby i powiedziała: Lubię też, że jesteś moim bratem i że zawsze chcesz się ze mną bawić. Kuba odwzajemnił uśmiech i dodał: A ja lubię, że jesteś moją siostrą i że zawsze wymyślasz fajne zabawy. Pokój emocji. Po przejściu przez pokój luster trafili do kolejnego pomieszczenia. Był to pokój emocji. Na środku stała skrzynia, a obok niej leżała kartka.
Aby przejść dalej, musicie nauczyć się rozpoznawać i nazywać swoje emocje. Nadia i Kuba otworzyli skrzynię i znaleźli w niej różne przedmioty, które symbolizowały różne emocje. Była tam czerwona piłka, symbolizująca złość, niebieska chustka, symbolizująca smutek, żółty balonik, symbolizujący radość i zielony kamyk, symbolizujący spokój. Nadia wzięła czerwoną piłkę i powiedziała: Kiedy jestem zmęczona po przedszkolu, czuję złość i wtedy drażnię Kubę. Kuba wziął niebieską chustkę i powiedział: Kiedy Nadia mnie drażni, czuję smutek. Potem wzięli żółty balonik i powiedzieli razem: Ale kiedy bawimy się razem i nie kłócimy się, czujemy radość. Na koniec wzięli zielony kamyk i powiedzieli: A kiedy przepraszamy się i wybaczamy sobie, czujemy spokój. Pokój przeprosin. Ostatni pokój był pokojem przeprosin. Na środku stał duży, wygodny fotel, a obok niego leżała kartka. Aby przejść dalej, musicie nauczyć się przepraszać i wybaczać. Nadia i Kuba usiedli na fotelu i zaczęli rozmawiać. Przepraszam, że czasem cię drażnię, Kuba, powiedziała Nadia. Nie chcę, żebyś czuł się smutny. Przepraszam, że czasem krzyczę i cię uderzam, Nadia, odpowiedział Kuba. Nie chcę, żebyś była zła. Oboje uśmiechnęli się do siebie i przytulili. W tym momencie drzwi do tajemniczego mieszkania otworzyły się na oścież, a przed nimi pojawiła się świetlista postać. Gratulacje, Nadia i Kubo, powiedziała postać. Udało wam się przejść przez wszystkie wyzwania. Nauczyliście się dzielić, rozpoznawać i nazywać swoje emocje, a także przepraszać i wybaczać. Teraz możecie wrócić do domu, bogatsi o te ważne umiejętności. Nadia i Kuba podziękowali postaci i wrócili do domu. Od tego dnia, kiedy Nadia czuła się zmęczona i zła, przypominała sobie o tajemniczym mieszkaniu i starała się nie drażnić Kuby. A Kuba, kiedy czuł się smutny, przypominał sobie o pokoju emocji i mówił o swoich uczuciach. Nadia, co najbardziej podobało ci się w tajemniczym mieszkaniu? Zapytał tata, kiedy Nadia i Kuba opowiedzieli mu o swojej przygodzie. Najbardziej podobało mi się, że nauczyliśmy się, jak radzić sobie z emocjami i jak przepraszać, odpowiedziała Nadia. A tobie, Kubo? Zapytała mama.
Podobało mi się, że mogliśmy bawić się razem i że teraz lepiej się rozumiemy, odpowiedział Kuba. Od tego dnia Nadia i Kuba stali się jeszcze lepszymi rodzeństwem. Wiedzieli, że zawsze mogą na siebie liczyć i że razem mogą pokonać każdą przeszkodę. I tak zakończyła się przygoda w tajemniczym mieszkaniu. Nadia i Kuba nauczyli się, jak ważne jest dzielenie się, rozpoznawanie emocji i przepraszanie. Teraz, kiedy pojawiają się konflikty, potrafią sobie z nimi radzić, a ich więź staje się coraz silniejsza. Koniec.